Zapraszam Państwa na relację z targów BUDMA w Poznaniu. To największa w Polsce i jedna z największych w tej części Europy wystawa budowlana, targi budowlane. Widać na nich już lekkie oznaki spowolnienia spowodowane niestety utrudnieniami w przyznawaniu kredytów mieszkaniowych i budowlanych, a także podcinaniem skali planów rozbudowy polskich dróg i autostrad. Jednak siła rozpędu pcha polski sektor budowlany ciągle do przodu. No ale pesymizm jest już odczuwalny w wypowiedziach i skali ekspozycji niektórych firm.
Targi BUDMA to największe, najbardziej e, znaczące spotkanie branży budowlanej w naszej części Europy. W tym roku obchodzimy jubileusz dwudziestolecia Budmy. W tym samym czasie odbywają się trzy imprezy targowe, czyli BUDMA, Międzynarodowe Targi Budownictwa, ale też targi komponentów i maszyn do produkcji okien, drzwi, bram i fasad, targi WinDoor Tech oraz Centrum Budownictwa Sportowego. Na tegorocznych targach gościmy niespełna tysiąc pięćset wystawców z trzydziestu trzech krajów. Mottem tegorocznych targów to zrównoważone budownictwo, energooszczędność, innowacyjność, bezpieczeństwo. I temu hasłu podporządkowane są tematyka przestrzeni specjalnych, wydarzeń towarzyszących, seminariów, konferencji. Targi pod względem wielkości są porównywalne z edycją ubiegłoroczną.
Proszę Państwa, nawet wspaniała autostrada nie mogłaby powstać do końca bez ogrodzeniowej siatki. Właśnie, Państwo są jedynym w Polsce producentem takiej siatki.
Tak, jesteśmy jedynym w Polsce i pierwszym producentem geosiatek o sztywnych węzłach, które są wykorzystywane przy budowie autostrad, obwodnic, czyli ogólnie w, drogo-, w budownictwie drogowym.
No tak, ale co specjalnego ma taka siatka, bo powiedzmy, że ten wydawałoby się błahy element wielkiej budowy też ma swoje niezbędne, interesujące właściwości.
Właściwie geosiatki mają dwa podstawowe zadania. Jest to stabilizacja gruntu pod budowaną drogą oraz zbrojenie tego gruntu, bądź też zbrojenie skarp, tak? Gdyż nie są jedynie wykorzystywane te siatki w budownictwie drogowym, ale również w kolejowym i w inżynierii ziemnej.
Jedna z firm prezentowała na swoim stoisku aluminiowe rynny dachowe. Czy to rozwiązanie może być konkurencją dla standardowych rynien plastikowych?
Jeżeli chodzi o zainteresowanie na targach BUDMA, jest duże. Jest duże. Ludzie do aluminium podchodzą tak trochę jak, do, jak pies do kota, bo uważają, że to, to aluminium z tych wspomnianych puszek miękkie, które się będzie gięło. Natomiast to aluminium jest dość grube, ma zero przecinek siedem milimetra, jest dość twarde, tak, tak łatwo go nie zgiąć, także cały ten system tak naprawdę no, jest godny zaufania. Powoli przekonujemy do tego publiczność w Polsce. Mamy nadzieję, że sami też się będą powoli przekonywać i rozpropagujemy trochę to aluminium na, na dachach w naszym kraju.
Ciekawostką na targach był dom wybudowany przez firmę produkującą materiały ceramiczne.
Uznaliśmy, że najlepszym sposobem, najlepszą metodą, sprawdzoną już po raz jedenasty na targach BUDMA, jest wyeksponowanie tych materiałów w postaci przykładowego domu, gdzie zwiedzający mogą w skali jeden do jeden zobaczyć obiekt wybudowany w przeciągu trzech tygodni z naszych materiałów ceramicznych. Mury zewnętrzne wykonane są z pustaka poryzowanego, ceramicznego, poromur o grubości pięćdziesięciu centymetrów. Są to ściany niewymagające żadnego dodatkowego docieplenia. Można je albo obłożyć dekoracyjnie, licować cegłą klinkierową, która stanowi bardzo trwałą i niewymagającą konserwacji elewację. Można po prostu tynkować je od wewnątrz i od zewnątrz.
Jakie jeszcze nowości prezentowały firmy na swoich stoiskach?
Na targach BUDMA dwa tysiące jedenaście w Poznaniu prezentujemy nowy system posadzek dekoracyjnych. Są to posadzki, które eksponują mikrokruszywo o dowolnej kolorystyce i o dowolnej doborze kruszyw dekoracyjnych, które pochodzą od Indonezji przez Republikę Południowej Afryki, jak i z naszych rodzimych kopalni w Polsce. Są to posadzki przeznaczone ewidentnie dla klienta ekskluzywnego, ponieważ faktycznie barierą jest tutaj cena. Zaczyna się od trzystu złotych aż do sześciuset złotych za metr kwadrat.
Drzwi szybkobieżne, przesuwne, jak sama nazwa wskazuje, działają bardzo szybko. Otwierają się z dużą prędkością, to zawsze jest uzależnione od tego, w jakim obiekcie te drzwi mają być zamontowane. Dzięki wykorzystaniu najnowocześniejszych technologii drzwi bardzo szybko się otwierają, zamykają, dzięki czemu klient oszczędza energię. Jeżeli mówimy o mroźniach i to różnicach temperatur, tak minus dwadzieścia, plus dwadzieścia stopni, to ta brama musi naprawdę szybko, szybko działać i musi izolować właściwie. Tak, tak działają nasze produkty. Mamy również bramę szybkobieżną rolowaną mroźniczą. Taka brama działa w warunkach nawet do minus pięćdziesięciu stopnia, stopni przy dużym zawilgoceniu, zasoleniu. Nic, nic się nie psuje, także to jest taki jakby topowy nasz produkt teraz, najnowsza, najnowsze rozwiązanie technologiczne. Tutaj również klient może uzyskać dotację z Unii na zakup tych, tychże drzwi.
Proszę Państwa, na targach BUDMA zauważyliśmy ciekawy system. System, no właśnie, jak sądzę, przydatny głównie w biurach.
Tak, zastosowanie ma w biurach, w wielkopowierzchniowych jakichś tam sklepach, można budować różne boksy, kabiny, pomieszczenia biurowe takie typowo.
Bo to jest ciekawy pomysł na sytuację, kiedy ktoś ma dużą powierzchnię, dużo pracowników i trzeba im pracę zorganizować właśnie każdemu inną na tej powierzchni, nie robiąc ścianek działowych.
Dokładnie tak, można wydzielić powierzchnię dla każdego z pracowników, przy pomocy tego systemu również wyposażyć, można zrobić biurka, które tam będą w tym pomieszczeniu, także ma to naprawdę szerokie zastosowanie.
Tkanina betonowa jest rewolucyjnym produktem w branży budowlanej, ale nie tylko w branży budowlanej. Wielką cechą tej tkaniny jest to, iż można zabezpieczyć wały przeciwpowodziowe. Wprawdzie mamy tutaj problem, który się kłóci z ekologami, którzy nie pozwalają na zastosowanie tej tkaniny. Jednak ostatnie tragiczne wydarzenia, częste powodzi, jakie nawiedzają na nasz kraj, uratowałyby setki tysięcy właścicieli gospodarstw rolnych, mieszkańców miast i wsi przed właśnie skutkami powodzi.
Zrównoważone budownictwo, energooszczędność, innowacyjność, bezpieczeństwo to temat przewodni targów BUDMA. Jak to się odnosi do oferty wystawców?
No, oczywiście tej zasadzie hołdujemy już od długiego czasu, dlatego do oferty wdrożyliśmy nowe rozwiązania, czyli kolektory słoneczne. Są to bardzo funkcjonalne rozwiązania, dlatego że montowane są w połaci dachu. Mogą być montowane samodzielnie bądź w zespoleniu z naszymi oknami dachowymi. Oczywiście do tego oferujemy cały system zestawów solarnych, po to, aby klient w jednym miejscu u jednego dostawcy mógł dokonać zakupu całego systemu, czyli okno, kolektor, do tego cały, cały system instalacyjny.
W dobie sustainable development, tak, czyli zrównoważonego rozwoju, kwestia ewentualnego przetworzenia odpadów jest bardzo ważna i stąd jak gdyby nasz, taki jest nasz udział w tym. Aluminium jest w stu procentach przetwarzalne. To, co ja w tej chwili trzymam w ręku, może być po części puszką z piwa, które kiedyś wypiliśmy i zostało po prostu całkowicie przetworzone. dziewięćdziesiąt dziewięć procent materiału, który używamy do produkcji systemów rynnowych, jest po prostu podany, możliwy do recyklingu, do ponownego przetworzenia. Druga sprawa, która też z ekologią może być trochę związana, to to, że czasochłonność, pracochłonność i energochłonność wyprodukowania i zmontowania tego systemu jest mniejsza niż systemów standardowych, bo zamiast pięciu godzin trwa to trzy, więc to też jest jakaś tam oszczędność czasu, który można spędzić na przykład z rodziną.
Nasza oferta w tym roku jest właśnie skierowana dokładnie w tym kierunku, gdzie chcemy polskiemu klientowi zaproponować rozwiązania budowy domów w stu procentach ekologicznych, gdzie my dostarczamy rozwiązania począwszy od wsporników, dźwigarów, izolacji na zasadzie wełny, drzewnej, również ekologicznej, poprzez pełne rozwiązania w zakresie elewacji, deski tarasowej, desek wykończeniowych, wewnętrznych błazerii, kompleksowo od niejako podłogi po dach.
Materiały ceramiczne są pod każdym względem bardzo ekologiczne. Jeżeli chodzi o proces produkcji i jeżeli chodzi o same materiały. Wytwarzane są z surowców naturalnych na bazie złóż pokładów gliny. Poryzacja pustaków odbywa się dzięki zawartości w tych złożach przerostów węgla brunatnego. Nie są dodawane żadne syntetyczne, chemiczne środki poryzujące. Jeżeli chodzi o cegłę klinkierową, również ma naturalny kolor, jeżeli chodzi o cegłę czerwoną. Cegła grafitowa i cegła cieniowana to jest efekt specjalnej technologii pozwalającej na uzyskanie takich właśnie efektów i kolorów poprzez redukcję tlenową, też bez dodatków żadnych środków chemicznych.
Na targach BUDMA spotkaliśmy firmę, która zaopatrzyła w siedziska nowo powstały stadion miejski w Poznaniu. Jak udało się przekonać inwestora do jej produktów?
Z racji tego, że wcześniej przygotowywaliśmy dwa obiekty na stadiony w R P A, w Kapsztadzie i w Nelspruit, no, mając takie doświadczenie, oczywiście podjęliśmy się rozmów z inwestorem, z generalnym wykonawcą dotyczących wyposażenia w siedziska. Mając takie referencje, doświadczenia i możliwości produkcyjne, wygraliśmy tą walkę o, o te siedziska. W tej chwili rozpoczynamy montaż siedzisk na Stadionie Narodowym w Warszawie w ilości pięćdziesięciu pięciu tysięcy i jesteśmy cały czas w trakcie rozmów w Gdańsku i we Wrocławiu. Siedziska wykonane są z poliamidu, spełniają najbardziej rygorystyczne wymogi dotyczące trudnozapalności, dotyczące promieniowania U V, intensywnego użytkowania tych siedzisk. Dlatego też no, dajemy pełną gwarancję, że wytrzymają nawet najbardziej rozentuzjozowanych kibiców.
Minister infrastruktury przyjechał do Poznania koleją, na szczęście bez zbędnych perypetii. Gdyby przyjechał z Warszawy autostradą, może branża miałaby się lepiej, bo gdyby można było do Poznania przyjechać z Kijowa, z Mińska właśnie autostradą, zobaczmy, w jak innej kondycji byłaby polska branża budowlana. Tego sobie, drodzy Państwo, życzmy, tego punktu widzenia dla ministra i tych zamówień.